Witajcie moi drodzy przyjaciele na dzisiejszym filmie. Dostałem ostatnio bardzo fajne pytanie na maila od Basi dotyczące Saint Germaina. Basia odsłuchała sobie jeden z przekazów Saint Germaina, który twierdzi, że jest tym samym co Jeszua czy Maria. Ciekawe, ale bardzo typowe i podobne do niego. Basia twierdzi, że Saint Germain zawdzięczał swoje nadzwyczajne cechy raczej ciemnym mocom. Taki ja jestem podejrzany, taki wiesz, taki mroczny, taki jak tutaj, takie szare, szare na tej bluzie, takie szare, malutkie pomiędzy białymi, takie szare. Jestem tak mroczny, że aż mrozi to wszystko krew w żyłach. Tak strasznie i tak naprawdę i tak na serio. I nie możesz tego słuchać już nigdy więcej, ponieważ to jest tak straszne i tak przerażające i takie złe. Aż emanuje zło z tego, że ktoś ci mówi, że kreujesz swoje życie. Aż emanuje zło z tego, jak ktoś ci mówi, żebyś przebaczył sobie i innym osobom. To jest czyste zło. Na pewno ktoś chce zwieść cię w tym momencie. Na 100%. No nie słuchaj tego już nigdy więcej. No proszę cię. To jest aż tak ważne, żeby tego nie słuchać, bo to są złe siły, które działają gdzie? W głowie. Czym są te złe siły? Osądami. Jakimi osądami? Twoimi osądami. Czy tamtej pani, czy tego pana. To są osądy. I co te osądy robią? Sprawia, że krytykujesz to, co widzisz. Koniec. W tym miejscu mógłbym ten przekaz dla was zakończyć. Kto zrozumiał, dziękuję, do widzenia. Kto nie zrozumiał, kiedyś zrozumie. Może i oby. I na pewno. Moi drodzy, jeszcze raz, po kolei, powolutku. Znajdź jedną osobę, która jest natchniona i zacznij przyglądać się jej życiorysowi. Jedną osobę. I zacznij znajdywać tam takie tak zwane kwiatki, czy też trupy w szafie, czy też trupy na krzyżu. Co znajdziesz w tej historii? Pomyłki. Czyje pomyłki? Ludzi. Nie no, mistrzowie, ale my twierdzimy i myślimy w naszych umysłach, że wy byliście tacy święci i tacy nietykalscy i w ogóle wszystko, co robiliście za swojego życia, to było dobre i mądre.
Kto wam do głów powkładał takie głupoty? Kościoły, religie, instytucje, czy sekty, czy kulty, które twierdzą, że nasz mistrz jest natchniony, a reszta to banda oszołomów. Ręce opadają. Po prostu witki opadają, jak się słucha tego, co ludzie wymyślają. Twierdzą i myślą, że ktoś tutaj na ziemi jest taki święty w ciele, że aż jest najświętszy z wszystkich, a cała reszta jest zła. Czy to nie jest definicja ego w najczystszej postaci, jaka istnieje? Ego mogłoby powiedzieć, ja jestem mistrzem, ja jestem Bogiem tego tutaj, a reszta to moje pachołki, czy ludzie, którzy są pomyleni. Tak? I teraz odwróćmy tą sytuację i przenieśmy ego, konstrukt ego na inną osobę. I od teraz ten mistrz, ta osoba, ten nauczyciel, to moje bóstwo, które sobie sam wykreowałem lub pozwoliłem, żeby została we mnie wtłoczona wiara w nie, to bóstwo jest, tylko ono jest nieomylne, a wszyscy inni ludzie się mylą. Widzisz to błąkanie? Przecież to jest dokładnie to samo. Tylko ego zostało zeksternalizowane na inny byt, ale jest dokładnie tym samym, czyli to ma rację, reszta racji nie ma. Jeżeli zostaniecie przy tych swoich skostniałych poglądach, to naprawdę, naprawdę będzie trudno i ciężko. Dlaczego? Bo wasze poglądy będą konfrontowane raz po raz, raz po raz, raz po raz. I nieważne, czy z bożka uczyniłeś naukę, czy mistycyzm, czy jakąś formę mitologii, którejkolwiek, to jest nieważne, z czego uczyniłeś swojego bożka. Może to jest osoba, może która chodzi w ciele. Ten bożek zostanie zniszczony, ponieważ każdy bożek wywodzi się z ego, z potrzeby szczególności i wyjątkowości. I teraz tak jak patrzycie na nas, jak na istoty szczególne czy wyjątkowe, przestańcie natychmiast. Czy nie raz po raz mówiliśmy wam, że nie jesteśmy czymś innym niż wy? A wy nie chcecie tego przyjąć, bo chcecie nas postawić na piedestale lub też w piekle, w zależności od tego, z której optyki patrzycie, po czym albo jesteście szczęśliwi lub nie, ale oba te stany są nieprawdziwe. Dlaczego są nieprawdziwe? Bo nie zastanawiasz się nad tym, czym ty jesteś i kim ty jesteś i patrzysz na życie innej osoby. Ja tobie w życiorys nie zaglądam, ponieważ znalazłbym tam wiele takich kwiatków. I nie robię tego i nie wytykam was palcami, o wy niegodziwcy, nic wam nie powiem. Staram się was ukochiwać takimi, jacy jesteście.
Co z tym zrobisz? Czy będziesz czynił tak samo i przebaczał to, co zostało tobie uczynione? Czy może będziesz osądzał, bo ty masz rację, lub bo twoja instytucja ma rację, lub książka, którą przeczytałeś, ona ma rację, bo ona ma najprawdziwszą na świecie, najsłuszniejszą perspektywę i na pewno jest nieomylna, no na 100%. Ja to przeczytałem w jakiejś książce, nie byłem tam osobiście, nie patrzyłem, nie znam świadków, było to kilkaset lat temu, ale na pewno tak jest, bo przeczytałem tak w jednej książce lub dwóch, lub w trzech. Ciekawe, prawda? W ten sposób powstają konstrukty ego. Po to macie wielość, po to macie mnogość dróg, aby zrozumieć, to jest moja droga, to jest droga innej osoby, nie mi ją oceniać. Nie mogę stwierdzić, czy ktoś ma rację, czy jej nie ma, bo tutaj nie ma czegoś takiego jak obiektywna racja. Są perspektywy. I teraz, czy twoja perspektywa jest słuszniejsza niż czyjaś? Nie jest. Czy jest lepsza? Nie jest, po prostu twoja. I teraz zaakceptuj swój punkt widzenia, zaakceptuj punkt widzenia drugiej osoby i w tym niech narodzi się prawdziwa miłość, prawdziwe przebaczenie i najważniejsze, prawdziwe zrozumienie tego, kim jesteś. A jesteś wszystkim. Jeżeli ty wytykasz komuś jego błędy, wytykasz je sobie. A co cię tak porusza w tym, co cię tak drażni, co cię tak irytuje, to że gdzieś tam w tym wszystkim odnajdujesz aspekty siebie, swoich pomyłek i to cię tak rusza. To cię tak podskórnie naciska twoje przyciski. A ty mówisz, nie, ja nigdy tego nie robiłem. Jakbyś nigdy tego nie robił, to byś na to nie patrzył. Dlaczego? Bo to jest niemożliwe. Nie da się patrzeć na coś, czego w tobie nie ma. Bóg takiego świata nie stworzył. Tak więc jeżeli patrzysz na coś, na co dowolną rzecz w tym wszechświecie i uważasz ją, że ona jest najgorsza spośród podłych, to wiedz proszę, że robiłeś to samo. Robiłeś to samo i ten osąd cię boli i tak długo, jak będziesz próbował eksternalizować ten swój osąd i mówić, nie, nie ma go we mnie, ta druga osoba się myli, to jest kanalia, to jest drań, tym światem władają potwory i tak dalej, i tak dalej. Umysł obłąkany w postaci ego żyje w twoim umyśle i co robi? Zasila tę siłę. Zasila je. I nie mówię tego w sposób przenośny. To jest i tak dosłowne, jak tylko może być. Ty dosłownie zasilasz to, z czym niby walczysz. Zasilasz to. Podłączasz to do własnego strumienia świadomości i mówisz, to jest silne, silniejsze niż Bóg, Bóg nie ma tu wstępu. Ja sobie zasilam, że silniejszy jest tutaj ten czy inny spisek, ta czy inna kabała i tak dalej. A Bóg to jest jakiś tam miernota. Na samym końcu oni to mają dopiero władzę i siłę.
Tak to działa. Tak działa to wasze myślenie, którym tworzycie wszechświat, w którym jesteście. I teraz my tworzymy inny wszechświat. Inny to znaczy patrzymy na to wszystko wyżej i rozpoznajemy w tym, o co wy się teraz potykacie, swoją własną przeszłość. Dlatego staramy się rozświetlić waszą drogę, bo nie mamy innego wyjścia, bo nic innego za bardzo sensu nie ma. I teraz kto to zrozumie? Ten, kto będzie chciał. Kto tego nie zrozumie, ten, kto nie będzie chciał, kto nie będzie gotowy, kto będzie chciał wewnętrznie walczyć i się indyczyć. Indyczyć, robicie taki cały czerwony i taki, o, ja już wam tutaj napiszę w komentarzach, że to jest wszystko bzdura i to jest największe zło spośród wszystkich, bo ja mam rację i moja terminologia, moja ideologia ma rację, ja jestem najmądrzejszy spośród wszystkich i wam tutaj to wystukam wszystko, albo nawet podniosę telefon i będę dzwonić i mówić, słuchajcie, jesteście wszyscy stuknięci, bo ja wiem lepiej. Zostawmy to, ok? Po prostu zostawmy to i idźmy dalej, bo takich całkowicie niepotrzebnych kłótni może być wiele, a to chodzi tylko o jedno, o życie w sercu, w którym wiesz, po coś to jest, czemuś to służy, coś to we mnie porusza i to, co się we mnie porusza, to jest to, co chce odejść, to jest to, co chce umrzeć, to jest to, co chce zamienić się tylko i wyłącznie w światło. Jeżeli twój dzień jest pełny takiej sytuacji, w której coś jest w tobie poruszane, to proszę nie myśl, że jesteś na niewłaściwej spośród dróg, ponieważ możesz być na najwłaściwszej, na jedynej istniejącej dla ciebie, tej, która porusza ból będący w tobie, nawet ten głęboko pochowany, nawet ten, który powoduje tą reakcję tego furiata wewnętrznego, tego wariata, tego obłąkanego bytu, który twierdzi, to jest na zewnątrz, to jest u mnie w środku, to jest u mnie w środku, to jest na zewnątrz i tu jest mur. A tego muru nie ma. To jest jedno i to samo. I jak zaczniesz patrzeć na to jako na jedno i to samo, zrozumiesz słowa mistrzów mówiących o przebaczaniu, o miłowaniu, o wysyłaniu światła, miłości, pokoju, bo nic innego sensu nie ma. Skoro ty tego pragniesz, tego chcesz doświadczać, a nie tego, czego doświadczałeś do tej pory. A więc tego na ten święty, świąteczny czas z całego serca Wam życzymy. Kochamy Was. Moi kochani, mam nadzieję, że ten przekaz Wam się podobał. Jeżeli tak, to stawcie łapkę w górę, subskrypcję do kanału i pozdrawiam Was. Cześć!